Cześć. Ja jestem Gamer i witam was w Age of History dwa. <clears throat> Jestem trochę podchorowany, ale no. E, jedna osoba prosiła mnie, żebym na współczesnym dniu zrobił Związek Radziecki. <clears throat> I proszę bardzo, tutaj jest komentarz. I więc, skoro widz ładnie prosi, to chętnie zrobię dla niego to. Zrobię Związek Radziecki dla niego specjalnie. <clears throat> Więc gramy jako Rosja. No i będziemy grać chyba Rosją. Podbijemy no te łatwiejsze państwa. Nie wiem, czy teraz dobrze mnie słychać. Trochę zmieniłem coś w O B S-ie. Podateczki trzeba, badania trochę wejść. O Jezu, technologia tu widzę, że słaba jest, lepsza jest w Polsce już widzę. Pewno militarna. Jakoś tak pójdzie. <clears throat> Rosja to nie jest za bardzo dobry kraj. Jak się zmienia flaga? Kolor państwa, o. Będzie taki niebieski sobie wezmę. Już Stany Zjednoczone pogarszają relacje. Nie o to chodzi. Najpierw zacznę się chyba Bałkanami interesować, bo one są najbardziej łatwiejsze do podbicia, bo są małe. Ale czy ja bym... To jest Związek Radziecki, tak. Tak, Ukraina. Tutaj jeszcze powinienem podbić to. Tutaj widzę, że kawałek. A ten kawałek tutaj nie powinien być tego Iranu, nie wiem czemu taki jest. <clears throat> Twórca się pomylił z terenami. Eee, tak. Większość terenów mam. A czemu Rosją gram? Gram Rosją z powodu, że <clears throat> jakbym chciał pod- zrobić Związek Radziecki Białorusią lub Ukrainą, to słuchajcie, byle, tu długo by to zajęło, a mi się nie chce długich odcinków nagrywać, jak dobrze już wiecie. Czas na rekrutację armii. Tak. Słabo to wygląda na, na froncie. Zaangażowanie militarne. Pójdzie.
<clears throat> Zastanawiam się, czy teraz, czy nie nagrywać Hearts of Iron cztery, bo mam. Ale jak grałem, to powiem wam tyle, że kiepsko mi szło. Tak totalnie kiepsko, kiepsko mi szło, bo co ledwo co radziłem tam. Albo po prostu nie umiem grać jeszcze. Wage'a łatwo się szybko nauczyć. Estonia padła. I myślę, że ruszymy teraz na e, no Łotwę. Trzeba asymilować. <clears throat> Jak mnie czasami coś nie zrozumiecie, to gardło jakby co, żeby nie było. Wszystko wina mojego gardła. Ono jest za to odpowiedzialne, za niszczenie. Małe państwa są łatwe do podbicia, nie są takie ciężkie, bo no, są łatwym celem dla dużych państw. Sami niektóre dają radę, takie małe wypierdki. Teraz trzeba na Litwę. No i dalej to wieża. Chyba tak z Finlandią będę poprawiał relacje, bo nie ufam. Polską może też. Może... Czekaj, a ja mogę... A, nie mogę, chciałem się wycwanić. Komunizm chciałem ten... się przełączyć, ale... Chciałem powiedzieć... E, dobra, przełączyłem się na komunizm. Koniec odcinka, dziękuję bardzo, dzięki za oglądanie. A, a tu? Nie. Nie wycwanie się niestety. Litwa. Ostatni cel. Hmm. Tutaj ja mam Kaliningrad, no tak. Wiem, że Kaliningrad w tej grze. Okupacja na Kaliningradzie, zaraz odbiję <clears throat> swój Kaliningrad. Polecę. Bity. I trochę sobie teraz na farmie tych pieniędzy, bo widzę, że słabo jest z pieniędzmi.
Trzeba trochę poasymilować, bo że słabo. A. Wojsko idzie. <clears throat> Bał... Kraje bałtyckie są już moją okupacją rosyjską. Ukraina będzie najcięższa moim zdaniem, bo ona jest silniejsza. Słabo. Białoruś, masz wejść do mnie. Białoruś będzie moja. A, się wstrzymam z atakiem. Tym wejdę tu, do Mińska. O proszę, z Mińska się odbili. Zaatakowali. No, rozlewanie się to jest tak, moim zdaniem, najgorsze, co może być w tej grze. No, wreszcie mam ich. Dobra, Białoruś włącza się do rosyjskiej okupacji kolejne, kolejne państwo. Do moich szeregów rosyjskich. Lubi. No i pięknie. Nie chcę tutaj patrzeć w państwa wpływ z produkcji, bo tak tutaj też są te słabe państwa, ale Kazachstan by było. Tak, pewną relację, no. Kazachstanem. Kazachstan odrzucił. Ukraina przyjęła, super. A Mołdawię? Jeszcze Mołdawię. A chcę sprawdzić, czy Mołdawię muszę. Muszę. Mołdawia to słabe też państwo, ale damy radę. Damy radę, tylko trzeba. Gruzję lecimy. No oczywiście, że w stolicy musi być pierdyliard wojsk, bo jakby inaczej nie może to być takie łatwe, pod, takie łatwe podboje.
Przepraszam was, że mnie nie było. Ale był kurier, musiałem po paczkę iść. Ech, dobra. Wróć do podbojów. No i dobra, mamy Gruzję. Ile mnie nie było? cztery minuty? Ech, Boże, ten kurier. No, no. Mogę lecieć od razu na Armię, Armenię. Widzę, że Stany Zjednoczone wypowiedziały mi wojnę bezpotrzebnie. Szwecja tak samo bezpotrzebnie. Rygę mi się zdesantowali. Wow. Bez sensu się trochę zdesantowali. Wojsko zostawię w razie czego. Oni się będą tam... Czekaj, ja może zrobię to tak. To oni się tu desantują, to ja... Port. Zbrojownię. Dziękuję bardzo. Oni teraz będą się tam ciężko desantować. Z trudnościami. Ale to już nie mój problem. Sami wypowiedzieli mi wojnę bezpotrzebnie. Ja jestem pokojowym państwem, wcale nie podbijam Kaukazu teraz. Wcale? Hmm. Dosłownie wcale nie podbijam. No i oczywiście, że musieli mieć pięć tysięcy w stolicy, bo skąd by mieli? Mam ich. Azerbejdżan jest w szeregach rosyjskich teraz znowu. Czy Stany Zjednoczone mogą wreszcie się odwalić? Ja ich tutaj nie chcę. Jest Kaukaz cały, a jeszcze tu Iran jest. Kurde no. Z tym Iranem pieprzonym. Dobra, Iran zostawię sobie na koniec. Że w Kazachstan mogę wejść. U. Ty, ja może pomogę Polsce. Co prawda, jeśli mi oni coś zabiorą, to ja muszę im wypowiedzieć wojnę później. Ale skoro się nawalają, to mógłby nie skorzystać. W takiej sytuacji to można korzystać.
Oni i tak są po prostu Rosjanami, tylko że mówię w trochę łagodniejszym języku. Ja w ogóle nie lubię Ukraińców. Oni to są totalnie... W sumie ich... Wszyscy Polacy ich teraz nienawidzą i dobrze. Co oni robili w Polsce, to masakra totalna była. Polakom pieniędzy, bo widzę, że ledwo se co radzą. W sumie ja będę mógł później odkupić chyba tereny od ten... od Polski, bo jeżeli tereny są osłabione, to można je później chyba ten, kupić. Bo takich terenów boty nie przyjmują za bardzo. O no, United States of America przysz, przyle, przypłynęli, no i kolejne wojny się. Teraz R P A wojna jeszcze. Czy te Stany Zjednoczone mogą wreszcie... Czy... Podpisałem z nimi pokój, niemożliwe, kurde. Polacy już zajęli se. Ja mogę całą Ukrainę zająć. Super. Ej, Polacy, ym, czy mogę z nimi handel poprosić? Złoto. E, płacę tyle, a wy dacie mi te prowincje. Nie zgodzili się. To będzie wojna inaczej. Ja nie zmuszałem. Chciałem dobrze. Nie. Teraz na ten, na Mołdawię musiałbym pójść. Słabo. Boże, asymilacja w Ukrainie to jest tragedia totalna. To jakieś wirusy się rozprzestrzeniły, ale mam to gdzieś. Ekonomiczny trochę pójdę. I jeszcze raz, może handel. Złoto. E, prowincje. Trochę zwiększę tym razem stawkę. Dalej nie chcą się zgodzić. No co za gnoje.
To Ukraina się teraz asymiluje, to Mołdawii nie zaatakuje na jakiś czas. Kazachstan bym musiał pójść, bo on tu jest bardziej do podbicia. W sumie Kazachstan nie jest taki jakiś mocny, bo tam są pustynie i mała populacja jest i tak jest, więc nie ma sensu na się mę- nie będzie się męczyć. Podbijemy szybko ten. Rekrutuję znowu armię, bo widzę, że słabo. Ja może trochę tak nie robię taki speedrun, to dlatego tak mało jednostek rekrutuję. Trzeba się wyryć, kur... Gryźć, kur... Jak do mięsa. Tak solidnie no gryźć. Dawaj, dawaj. Koniec. Będzie koniec Kazachstanu wreszcie. W tylu walkach, w tylu podbojach. To jest Irak. Zajmijcie się tam sobą. Dobra, Kazachstan jest mój. Trzeba asymilować. Ah. Asymilacja najgorsza to jest. A zbiorę tak wszystkie jednostki w jednym miejscu może. Aż mi wystrzela mi z takiego pomysłu. Będę powoli to może robił, nie będę tak szybko jeździć, bo widzę, że tak to wystrzela. Ręce do... Tutaj. Ja dodaję zawsze jakąś muzyczkę do Chaosa. Wszystkie, wszystkie chyba. Asymilować. Nic. Pierdolę, asymilować. Dobra. Teraz trochę gospodarkę sobie podnieść, bo widzę, że słaba jest. Gospodarka wojenna.
Teraz chyba uderzę w Turkmenistan, chyba to jest? Uzbekistan. To jest Turkmenistan. Tak, to jest Turkmenistan. A Turkmenistan to jest republika w ogóle. Widziałem. Hmm. Co, czym może być, kurde? <coughs> Chodzi to tak nimi. Ja sobie zrekrutuję armię. Taką małą. Uzbekistan może powiedzieć papa państwom. Stany Zjednoczone biją się z rebeliantami z... gdzieś. Nie wiem gdzie. Ale okej. Eee, Boże, no biegać góra dół to jest... Ja nie lubię, kurde, ja nie mieszkam w bloku, żebyście nie myśleli. Z tym... To nie będę mówił, jak ja mieszkam. Nie idziemy tu na te pierdol... pierdyłki. Jest Uzbekistan już mój. Całe szczęście. Myślę tu. Asymilacja. No. Już coraz bliżej do Związku Radzieckiego. Gorzej z Polakami, bo Polacy to widzę, że będę musiał ich zaatakować. Czego mi się nie chce robić. Chyba Tadżykistan zaatakuje samemu. Nie jest jakoś tak bardzo wymagający. Tadżykistan, wypowiadam ci wojnę. Pierwszy chcę zaatakować, ale ulicę wszedłem wreszcie. Ile są w ogóle? Tadżykistan padł. Kolejne państwo. Okupację rosyjską idzie.
<clears throat> Dobra. Chiny, z Chinami się lubię, super. Chiny fajne, dobre, przyjazne. Korea Północna. Pff, nie ma co mówić o Korei Północnej, widzę, że i tak Korea ledwo co się trzyma. Czemu mi on pominął to? On nie zaatakował. Kręcę, dobra. Więc, czekaj, co ja teraz podbiłem, bo nie wiem. Kirgistan. Dobra, łączyć trzeba w jedno. Teraz został U Turkmenistan. O Boże, podboje tego to jest trochę koszmar. Wojsko. Dobra. Zostanie mi jeszcze podbicia Mołdawia. W sumie Mołdawią mogę się już zająć. Już są tu tereny asymilowane, więc mogę zrekrutować pierdyliard wojska i jakoś żyję. Już mam czterdzieści minut, bo kurde muszę za kurierami latać, a mi się nie chce, kurde. Nie, kurde. Tam. Wejść, nie zdesantować. Czemu ja powiedziałem zdesantować? Jest Mołdawia pod murami. Teraz mogę przesłać tu trochę wojska. O, tu mogę zrekrutować wojska. Też się przyda, bo widzę, że słabo już moja armia wyczerpana jest. Populację pójdę, żeby Rosjanie się rozmnażali. Co się tu bije? Turcja z Iranem. A ja idę na <clears throat> Turkmenistan. Ostatni stan do podbicia. Kurde. To już się nie będzie koniec, bo kurde będę musiał jeszcze trochę Iranu podbić. No, Polskę. Dobra. Turkmenistan, ostatnie państwo do ze kategorii Stanów. My tu, dobra, lecę. Całymi jednostkami, bo widzę, że Okej. Mamy całe stoli-, stolicę. O, stolica pójdzie, dobra. Jest świetnie. Więc mogę tu przesłać, to mogę zająć. Asymilację teraz trzeba zrobić. Mam milion w ogóle. Dobra, więcej Rosjanów musi być. W sumie trochę... Nie wiem, czy nie pogorszyłem sobie sprawy, bo tutaj mam teraz otwartą granicę z Iranem. Aj, aj! Kurde, nie wiem, czy teraz błędu nie zrobiłem. Dobra, idę najpierw na Polskę. Chciałem dobrze, chciałem zdobyć to pokojowo, to nie. Sami chcieli? Nie, chciałem pokojowo, nie, to już nie moja wina, że Polacy dobra na Warszawę wy... Chociaż, że mogę z nimi już podpisać pokój. Chcę tylko te tereny. A sobie wiecie, nie, kurde. Za karę, że mi zabrali to, zbieram im Gdańsk. O. Chciałem pokojowo za zrobić to. No. Chciałem pokojowo, to oni nie, uparli się. To już nie mój problem. Trzeba było dać. W sumie Polacy nigdy nie rozsądnymi, a szczególnie ta pieprzona kamera, która mi lata, wyrzuca mi na pierdyliard stron. Yy, teraz chcę do, do Iranu. Teraz państwa. Wojsko, to jest za problem. Już coraz bliżej do tego Związku Radzieckiego. A w sumie to, ten teren został mi. O! Udało się kupić. Świetna sprawa. No i proszę Państwa, oto Związek Radziecki. Tak. Związek Radziecki powrócił do dwudziestego pierwszego wieku. No to mam nadzieję, że widz jest zadowolony, który prosi mnie o Związek Radziecki.
Ja też jestem zadowolony. Udało się zdobyć Związek Radziecki. To mogę chyba tu skończyć odcinek. Widz jest pewnie zadowolony, że zrobiłem. To dzięki za oglądanie. No i widzimy się chyba w następnych odcinkach. Myślę, że z Minecrafta. Więc cześć!